Jeżeli gdziekolwiek w jakimś podmiocie leczniczym doszło do naruszenia prawa pacjenta, wtedy pacjent powinien złożyć do Rzecznika Praw Pacjenta wniosek, uprawdopodobnić, bo tak to ustawa formalizuje, uprawdopodobnić naruszenie praw pacjenta i wtedy rzecznik może wszcząć postępowanie wyjaśniające, stwierdzić lub nie naruszenie prawa pacjenta w zależności od tego, jaki zbierze materiał dowodowy.
Dziś gościem PTSR TV jest pani Marzanna Bieńkowska, dyrektor Wydziału Interwencji i Porad w Biurze Rzecznika Praw Pacjenta.
Dzień dobry, witam.
Pani dyrektor, poprosiłem o spotkanie, ponieważ sporo naszych członków, członków Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego, nie do końca wie, czym zajmuje się właściwie Biuro Rzecznika Praw Pacjenta. No bo z jednej strony jest to instytucja umocowana jednak w tym obszarze rządu, ale z drugiej strony ma bronić interesów pacjentów, czyli osób, które korzystają de facto z usług szeroko rozumianego rządu. Jak to jest w rzeczywistości?
Urząd Rzecznik Praw Pacjenta stoi na straży praw pacjenta. Do praw pacjenta dochodzi na styku udzielania świadczeń zdrowotnych. Właściwie wszystkie prawa pacjenta są w tym momencie realizowane. Umocowanie i Rzecznik Praw Pacjenta może, zgodnie ze swoimi kompetencjami, wszcząć postępowanie wyjaśniające, jeżeli gdziekolwiek w jakimś podmiocie leczniczym doszło do naruszenia prawa pacjenta, wtedy pacjent powinien złożyć do Rzecznika Praw Pacjenta wniosek, uprawdopodobnić, bo tak to ustawa formalizuje, uprawdopodobnić naruszenie praw pacjenta i wtedy rzecznik może wszcząć postępowanie wyjaśniające, stwierdzić lub nie naruszenie prawa pacjenta w zależności od tego, jaki zbierze materiał dowodowy. Oprócz tego do Biura Rzecznika Praw Pacjenta można zgłosić się za pośrednictwem bezpłatnej infolinii właśnie w Wydziale Interwencyjno-Poradniczym i wtedy pacjentowi wskazywane są przysługujące środki prawne, ewentualnie udzielana jest pomoc, jeżeli tego sprawa zgłoszona przez pacjenta w danej sytuacji jest potrzebna. Oprócz tego Rzecznik Praw Pacjenta prowadzi również postępowania w zakresie naruszenia zbiorowych praw pacjenta. Jest to sytuacja, jeżeli w jakimś podmiocie leczniczym dochodzi do naruszenia większej liczby praw, większej liczby pacjentów. Czyli na przykład brak udostępnienia dokumentacji medycznej pacjentom w jakimś podmiocie leczniczym, pobieranie większej opłaty. No oczywiście oprócz wniosków o wszczęcie postępowania wyjaśniającego do rzecznika wpływają również wszelkiego rodzaju skargi. Także my na te skargi odpowiadamy, ewentualnie wskazujemy przysługujące środki prawne. No jeszcze Rzecznik Praw Pacjenta może przystąpić do postępowania procesowego na zasadzie prokuratora, ale to już podejmuje Wydział Prawny decyzję i pani w pierwszej kolejności Rzecznik Praw Pacjenta, a w drugiej kolejności we współpracy z Wydziałem Prawnym, czy dana sprawa kwalifikuje się, czy nie.
Mhm. Czyli pierwszym takim krokiem to jest skierowanie do Państwa wniosku i uprawdopodobnienie. A co to znaczy to uprawdopodobnienie?
No, różne są sytuacje, tak? Uprawdopodobnienie, czyli zebranie jakiegoś dowodu, na przykład odmowa świadczenia zdrowotnego, odmowa uczestnictwa osoby bliskiej, na przykład przy udzielaniu świadczenia zdrowotnego, odmowa udostępniania dokumentacji medycznej. Pacjent informuje o tym w swoim wniosku, uprawdopodobnia. Jeżeli ma jakiś dokument, który potwierdza to uprawdopodobnienie, takie zdarzenie na przykład. No nie wiem, gdzieś w dokumentacji medycznej jest zaznaczone, tak, że odmawia się. Lub też jest odpowiedź podmiotu leczniczego, że dokumentacja medyczna czy wynik badania diagnostycznego nie może być na przykład udostępniony. To jest takie uprawdopodobnienie naruszenia prawa pacjenta. Tak to ustawa formalizuje, tak? Ale tutaj każdy wniosek, który wpłynie, jest rozpatrywany indywidualnie i wtedy w zależności od tego ewentualnie prosi się o dosłanie jakichś dokumentów, ewentualnie występujemy do podmiotu o informację i takie postępowanie jest wtedy prowadzone.
Mhm. To teraz skupmy się na stwardnieniu rozsianym, bo Polskie Towarzystwo Stwardnienia Rozsianego tymi problemami przede wszystkim się zajmuje. Od wielu lat prowadzimy kampanię o zwiększenie liczby, to jest taki wstydliwy temat, niechętnie poruszany przez decydentów, o zwiększenie liczby pieluchomajtek. To są środki jakby podstawowe, higieniczne, tak, bez których no, trudno jest normalnie funkcjonować. Wiele się mówi o tym, żeby aktywizować osoby niepełnosprawne, żeby dawać im szansę pracy. Jak można sobie wyobrazić aktywizację osoby niepełnosprawnej, która ma dostępne tylko dwie pieluchomajtki? Ja wiem, że można sobie dokupić większą liczbę, no ale większość niestety osób niepełnosprawnych ma niewielkie renty i nie stać ich po prostu na to. Czy na przykład Rzecznik Praw Pacjenta mógłby się takim szerszym problemem zająć?
Jak już zasugerował, no nie tylko pacjenci chorzy na SM, ale w ogóle wszyscy pacjenci, ponieważ wszyscy, którzy wymagają tych pieluchomajtek, tu w tym wypadku, ale również jest szereg tego sprzętu innego, tak, pomocniczego dla pacjentów, bo zgłaszają nam to różne organizacje pozarządowe. Myśmy brali udział w tworzeniu tego poprzedniego rozporządzenia ministra zdrowia. Z tego co wiem, teraz trwają prace i będą trwały najprawdopodobniej nad nowym rozporządzeniem, które to będzie regulowało. I myślę, że tutaj wszystkie stowarzyszenia i wszyscy pacjenci, zarówno SM, jak i inne, będą mogły liczyć na wsparcie Rzecznika Praw Pacjenta, dlatego że każdy pacjent zgodnie z ustawą o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta ma prawo do godności i intymności. I jeżeli mówimy o tych pieluchomajtkach, no to tutaj to prawo do tej godności jak najbardziej się wpisuje, więc myślę intymności, więc myślę, że tutaj na pewno Rzecznik Praw Pacjenta, jeżeli organizacja Pacjencka czy SM będą jakieś, zwróci się do nas, ewentualnie będą trwały prace, bo już wiem, że w ministerstwie te prace się rozpoczęły, więc myślę, że też będzie jakiś przedstawiciel Rzecznika Praw Pacjenta i na pewno będziemy wspierać tę kwestię, żeby jednak tych pieluchomajtek było więcej, no bo dwie na dobę to rzeczywiście to jest mało, no, to jest bardzo mało, tak.
Oraz intymności. Stanowczo za mało.
I tak, i ceny są też różne, tak, także dokupić tutaj no, jest, rozumiem, że jest to sytuacja ciężka.
Zwłaszcza u osób, które już leżą i praktycznie nie poruszają się. Tak. Kolejna sprawa, o którą się ubiegamy już od wielu, wielu lat, to opieka paliatywna. Chodzi nam o wpisanie stwardnienia rozsianego na listę chorób refundowanych w opiece paliatywnej.
Paliatywnej. Mhm.
Czy jest szansa też na pomoc państwa w tej sprawie?
Znaczy z tego co wiem, prezes Agencji Oceny Technologii Medycznej i Rada Przejrzystości opowiedziała się pozytywnie za wprowadzeniem tego stwardnienia rozsianego jako choroby do katalogu, oprócz onkologii, do katalogu tych świadczeniodawców, którzy mogą skorzystać z leczenia paliatywnego i tej opieki paliatywnej. I jest to jak najbardziej uwarunkowane, bo to są to pacjenci leżący i wymagają stałej opieki w domu nawet, czy to jest opieka paliatywna stacjonarna, czy to jest opieka paliatywna taka domowa. I myślę, że tutaj też można liczyć na wsparcie rzecznika. No nie wiem, nawet możemy w tej chwili zwrócić się do Ministerstwa Zdrowia. Myślę, że jeżeli pani minister czy pan minister zechce taką sprawę podjąć, to myślę, że możemy zwrócić się, czy rzeczywiście na podstawie rekomendacji Rady Przejrzystości i oceny prezesa i stanowiska prezesa Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, czy coś z tą kwestią się zadzieje, bo jak do tej pory wiadomo, że się nie zadziało, czyli no, także to ze strony rzecznika mogę, jeżeli oczywiście pan minister wyrazi zgodę, to oczywiście zwrócimy się, także możecie państwo tutaj, myślę, na nas liczyć.
No niestety nie. To ja już bym bardzo prosił o to, żeby pamiętała Pani o tym, żeby się zwrócić do Pana Ministra z taką prośbą o wyjaśnienie tego, czy będzie wpisana, czy nie będzie.
Tak, no bo ta sprawa już chyba jest od 2014 roku, także to już jest taka sprawa dosyć długo, tak, tak.
Dosyć długo już to trwa, dosyć długo, tak. Pani dyrektor, kolejna sprawa również szeroka, no i dotycząca stwardnienia rozsianego. W niektórych regionach Polski niestety chorzy muszą długo czekać w kolejce, żeby się dostać do programu refundowanego leczenia, ponieważ no, choroba się rozwija, nie czeka na podanie leku. Chorzy często muszą jeździć na drugi koniec Polski, żeby gdzieś tam zdobyć to miejsce w kolejce. Czy taka sytuacja jest normalna? Czy jakoś możemy to zmienić?
No, myślę, że tutaj, jeżeli wejdą te przepisy dotyczące sieci szpitali, która w tej chwili jest procedowana w Ministerstwie Zdrowia, to myślę, że coś będzie można w tej kwestii zrobić, bo w tej chwili, w tym systemie, który w tej chwili jest, no to rzeczywiście jest tak, że to pacjent zgodnie z ustawą o świadczeniach opieki zdrowotnej ma prawo wyboru podmiotu, w którym chce być leczony. I często to jest tak, bo to wiemy też z doświadczenia, że i z informacji od pacjentów, że osoby migrują, tak, no i też jakby jedna placówka czy jeden podmiot czasami nie wystarcza, bo później muszą wracać, tak. No, dlaczego kontrakty są tak rozplanowane, że w różnych podmiotach one są różne? No, pacjenci szukają tam, gdzie jest szybciej, tak, więc to jest jakby uwarunkowane.
Natomiast no, w tej chwili w związku z tym wejściem sieci szpitali, no nie wiem, jak to będzie funkcjonowało. Myślę, że też ci pacjenci w tych szpitalach o wyższej referencyjności będą na pewno, może będzie ten dostęp łatwiejszy, ponieważ z tego co wiadomo, ta sieć szpitali ma być w każdym województwie tworzona, czyli może to się troszeczkę dla tych pacjentów poprawi.
Mhm. Czyli czekamy na te zmiany.
Bo w tej chwili no to pacjent wybiera, tak? I no patrzy, gdzie jest ten kontrakt najlepszy.
Tylko czasem to prawo wyboru to jest niemalże karą, no bo musi przez to na przykład dzień w pociągu spędzić, żeby gdzieś dojechać po lek.
No, wie pan, musimy mieć świadomość też, że te szpitale, które leczą, tak, i mają te dobre, te wszystkie programy lekowe, no to są szpitale przeważnie gdzieś w dużych aglomeracjach, czyli tak jak Warszawa, tutaj pacjenci myślę, że mają mniejszy problem niż właśnie gdzieś tam z województw takich ościennych, tak jak warmińsko-mazurskie, no ale to
To znaczy to nie do końca tak, bo na przykład największe problemy są w województwie pomorskim w Gdańsku i pacjenci z Gdańska jeżdżą do Rzeszowa na przykład, żeby wejść w kolejkę, a płaci przecież NFZ pomorski, więc tego na przykład no, nie jesteśmy w stanie zrozumieć.
od lat. No jest to ja mogę potwierdzić, że u nas no też takie sprawy wpływają, no ale jakby, prawda, kolejka jest ustanowiona przez ustawę o świadczeniach opieki zdrowotnej, to artykuł 20 i po prostu no, każdy pacjent ma prawo zapisać się, ma prawo wyboru podmiotu, no i oczywiście też musi patrzeć, gdzie jest ta najkrótsza kolejka i to często też niezależne jest od kontraktu, tylko zależne od samego pacjenta, czy on, gdzie on sobie wybierze.
Mhm. Jasne.
Także tutaj w tej kwestii no, nie bardzo tutaj, no bo trzeba by było też zrobić jakąś właśnie sieć, <laughs> to o czym mówimy.
Mhm. Nie leży to w gestii Rzecznika Praw Pacjenta, rozwiązanie tego problemu to jest wyżej, niestety.
No tak. No dostęp akurat to jest nie domena Rzecznika Praw Pacjenta, zwłaszcza w zakresie tych programów lekowych, tak, bo to też zależy od szpitala, czy szpital chce przystąpić do kontraktu, jak duży ma kontrakt i od Narodowego Funduszu Zdrowia.
Pani dyrektor, bardzo serdecznie dziękuję za poświęcenie nam czasu, a Państwa zachęcam do korzystania z pomocy Rzecznika Praw Pacjenta, ponieważ jak Państwo widzą, są to życzliwe osoby i chętne do pomocy.
Dziękuję.
Gościem PTSR TV była pani Marzanna Bieńkowska, dyrektor Wydziału
Interwencyjno-poradniczego.
Poradniczego.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.